Cześć, to znowu ja. Witam was w czwartym odcinku. Zagrajmy w Władcę Pierścieni. Dobra. Teraz sobie, jak obiecałem w poprzednim odcinku, sobie pojedziemy do Osgiliath na wycieczkę i zabierzemy misia w teczkę, a ja się zamknę, jak będzie filmik. Znaczy się postaram. Tak. Generalnie Frodo jest odblokowany, ale jest zablokowany. Przepraszam. Frodo jest zablokowany, ale raczej jest odblokowany, ale zablokowany. O, tak. W misjach Hobbitów tylko samym się gra, ale potem można Frodo grać, jak się przejdzie grę, więc to w sumie się liczy co tajne postacie, więc nie wiem, po co tak zrobili. To sobie weźmiemy Sama, który jest cieniasem, tak jak każdy hobbit i wiecie, w ogóle wow. Dobra, zamknę się. Filmik teraz chyba będzie.
My heart is filled with both great hope and sadness. For the success of our plan, I must place the smallest of us in the greatest of peril. Always the mighty try to possess the ring, and always they fail. Fate has lent me a hobbit, resilient to the ring's corruption and brave by his very nature.
But it cannot stay in the Shire.
No! No, it can't. But it will require more than Frodo's stout heart to bear the ring. He will need a companion.
I'll have you, Lord Shank!
Jezu, to jest trzecia część, już widzieliśmy!
And a guide who knows the ways of the enemy and the paths into Mordor.
Każdy to widział. Fajnie. Upadły mi paluszki.
For all three of them are bound to the fate of the ring and to the fate of each other.
We swear to do what you want. We swear. You know the way to Mordor. Yes.
While we occupy Sauron's gaze, together they must bear the ring into the very fires of Mount Doom. And should they be captured or kept, great peril may befall them, and all hope may be lost.
O! W ogóle z Nazgulem będziemy walczyć. Ale to nie będzie boss, to będzie mini boss. I to nie w tej misji, dopiero później.
Where are you
Patrzcie, jakie ładne przejście z filmu na grę. Dla mnie to był majstersztyk w tamtych czasach. Dobra, lecimy.
Come on, hobbits.
To jest, ja w sumie tej misji nawet nie lubię zbytnio, ona jest dziwna. Jest się Samem, który... Aha, to nie, to był mój. O! Walczymy z orkami. Jesteśmy super cięcy. I potem zobaczycie jeszcze co będzie bardziej dziwnego. Trudnego zarazem. W ogóle... O, wykałaczkami was! On niczym nie strzela, to wykałaczki jakieś. Ej, widzieliście to? Dostałem expa za to, że coś wywaliło drzwi. Nie, drzwi, ścianę, sorry.
Get those weaklings!
Wow, jednym strzałem?
Beer, quickly!
Hardcore. A w ogóle to Golum podobno miał nam tutaj drogę prowadzić, ale on tylko mówi czasami, ma dialogowi, że tędy gada i tyle. O, teraz właśnie mamy Nazgula. Ten wskaźnik u góry, ja na początku nie wiedziałem, o co chodzi.
The Nazgul returns!
Tu chodzi o to, żeby Frodo nie został złapany przez Nazgula. Jeżeli się ten cały na czerwono wypełni, no to koniec gry, game over. Widzieliście, trzeba pod jakimiś dachami się chować, żeby to z powrotem odpełnić, tak jakby.
Nasty face!
W ogóle to ja mam ten drugi level, czy nie?
Chasing master!
Ale dostał, lol. Wszystko, cały exp dla mnie. Jedyne dobre to to, że on ma szybkie dobijanie i łatwo mu nabić combo, bo tyle hitów trzeba zadać, że
He finds this. Yes, he has.
złazimy.
Down now! Smeagol serves you. Good Smeagol.
Wykałaczka! W ogóle ja mam tego rębacza orków już? Czekajcie. Nie, nie mam. Muszę mieć drugi level, a oczywiście nie mam. Zawsze miałem w tym momencie, ale teraz jakoś nie mam, nie wiem czemu. Lecimy na Szczecin, jedziemy dalej. Wow, jaki ninja! Jaki ninja! O, awans, jej! Można się bić teraz.
Rębacz orków.
He's taking us into the middle of a battle!
No.
We have to get through this as fast as we can.
Lol, co się dzieje się? Zapominam się bronić. Wolę atakować chyba zwykłymi combo. Tak mi się wydaje. A masz rębacz orków. O ty szujo. Bijesz się, bijesz się. To masz wykałaczki. Tam jeszcze nie pójdziemy. O ty. Chciałem dobić, a ty co? Tu sobie weźmiemy HP potkę. O, zabili go. Dobra, idziemy tu. O, fajnie. No, zabijaj go. Tu gdzieś chyba były. O, da się tu pójść? Gówno się nie da. Ale można ich zabić. Ale mnie coś bije, kurde. Wolę się tam z nim bić. O, tutaj ginęłem. Pamiętam, ginęłem tutaj w tym momencie, nie wiem czemu. Właśnie przez tego głupiego, popieprzonego łucznika. No, kurde. Zginę. O Jezu. I od początku. Ja dziękuję. Dobra, zamknij się.
My heart is filled with
Get down!
Jestem ciekawy, czy będę miał już drugi level. Nie mam. No co za chamstwo.
I got him!
Dobra, jedziemy. Im więcej sieki, tym lepiej. Po prostu na następny raz będę pamiętał, żeby się więcej bronić. A masz, patrz, uniki. A! Strafing, double jumpy. Chuj. Nie, to nie było to, co myślicie, że ja powiedziałem. Powiedziałem hy. A masz, nobie. O, właśnie. Hit. Jej.
O, masz! Bo ja ostatnio sobie zacząłem pykać w Prince of Persia te 2008. I bo tam miałem tą grę, jakoś nie chciałem się w to grać, tak nagle zdobyłem jakoś takiego, nie wiem, ochoty na to.
The Nazgul returns! You see?
I tak sobie myślę, że chyba to będzie następne Zagrajmy w.
See what he got us into?
Tak mi się nagle tak chętka na to zebrała. Chciałbym to przejść przed nagrywaniem. Nie chcę tak na ślepo, na ślepaka przechodzić to. Kurde, bić, ja chciałbym przed tymi schodami dostać ten level.
Nasty face. Always chasing master.
Always sexy master. Ty, może się uda. No, dobij go. Aj, nie uda się. Oż ty.
He finds them Smeagol now, now.
Zawsze miałem, kurde.
Smeagol shows you.
Śmigel pokażę wam.
Good Smeagol.
Ale to będzie długi odcinek. W ogóle tego bije, ten się nie kapnął nawet. No co za żul. Awans. Ej. W ogóle szybciej teraz przechodzimy to. Co, że zginąłem, to była mała głupota teraz. Później będzie dwa razy gorzej. Uwierzcie, będzie dwa razy gorzej. Oto ciule. Szybkich ataków, szybkich ataków, double jumpy.
Quick! We have to get through this as fast as we can.
O, botek. Masz, gin. Nabijać. Expa. On jest taki słaby, naprawdę. Kobiety są takie słabe. No, bierz to. Nie chce mi się tam ich dobijać. Jej. Gincie. No, i teraz trzeba, kurde, strajfy, double jump.
Mustn't stay.
Jezu, jakich tu dużo.
He lets them see us.
O, o cholera. Zabić tego. W ogóle, co to jest za klatki? Przecież ja mam, kurde, nowy komp. Mam pojadacz mrówek, kurde.
O! O ty! No. <clears throat> Przy nich się nie da zrobić pełnego grębacza orków. No to jest jakieś szujne. O, punkt kontrolny. O. Tutaj często ginęłem. Tu już jest Nazgul. Znaczy nie ginęłem. Przepraszam, że tak gadam. Z jedzeniem w buzi, wiem, że to nieładnie.
The ring is The eye is almost on me.
Ale... No. Ale po prostu... Jestem głodny. Znaczy głodny na paluszki. No, Jezu, czemu one się kładą? Jakieś ciule. Jezus. Idziemy.
Orc archers!
No zaraz nas złapią. O ty. Taki z ciebie ninja. To wykałaczkami. To na niego. I dupa. No, zwiewajcie. Jestem Sir sam waleczny. To jest tak jakby żonglerkę nim robię. Potek. Dobić. Dobić. O Jezu, klatki. Nie no, muszę... Czasami tak mam, że muszę zresetować kompa. O. W ogóle tu teraz zrobił ten. Frodo rębacz orków. Hardcore. Pomóc ci? Nie pomogę, sorry.
Soft and quick as shadows we must be.
<laughs> Nie lubię mi easy. Z tymi. Z hobbitami. Najlepsze są z Gandalfem. No i może z Gimlejem. Oj, w ogóle gdzie Frodo? A jest. Zgubiłeś się, stary. O, w ogóle teraz będzie fajowe. Patrzcie na tą scenkę, to jest epickie. Nie, nie będę cię zabijał. O, ciebie tak. O, i teraz patrzcie. Tym. Nie? Łap to! No czego nie złapałeś? No łap! Bierz to! <laughs> Epickie.
W ogóle to wygląda jak jakiś kurde grucha. Dobra, jedziemy. Ale zaraz powinno znowu nas łapać ten. To będzie właśnie ten trudny moment. Bo zaraz powinien nas łapać Nazgul z powrotem. Chyba za tymi schodami. Co zabijacie moich ziomów? Moi ziomowie. Dobra. Idziemy, no i Nazgul z powrotem. A to ziul. Tu się radzę wam pospieszyć. I to mówię serio.
Careful now, or you join the dead ones in this bad city.
Jezu, co się dzieje się? A, tu się można chyba schować. No. Chowaj się. Dobra, jedziemy dalej. Szczególnie, że kurde Sam tak wolno ich zabija. A ich jest tyle, tyle tutaj. Że się nie... To jest cud, żeby się przedostać. O ty.
Keep moving!
O kurde.
They seek the ring!
Idziemy. Dobra, nie, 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 ja się nie biję. Kurde, jest! Skoczyłem tu, teraz pod to. Dobra, uff. Już mamy w sumie najgorsze chyba za sobą. Jak mi się wydaje. Ale straciliśmy masę expa, muszę wam to powiedzieć. Ale to jest trudna misja i dlatego nie chcę mi się... O, Golum w ogóle tam stoi, hardcore, hardcore. I tutaj właśnie to jest ten najgorszy moment. Tutaj, żeby to przejść. Mówię serio. Zaraz będę miał może dwa levele się uda wbić. A, nienawidzę tym grać. LOL! Ile on hitów na papę wydobył się. No nie wierzę.
In now! Hobbits gets away, precious gets away, precious gets.
Chyba to już jest koniec. Proszę, żeby to był koniec. A jednak nie.
Just keep moving!
A nie. Jeszcze trochę. W ogóle Frodo znowu gdzieś został. Lemacz orków. Jej! Dobra. Jedziemy dalej.
This place is flooded! We won't go back! We go through!
Właśnie. Tu trzeba biec.
Spies from Gondor!
Easy meat, boys!
Pamiętam, że chyba tylko na łatwym to przeszedłem. A muszę to na normalnym przejść. Mój achievement. Pewnie odcinek pół godziny będzie trwał. Ale nic, ja się nie poddam. W ogóle Golum go odstrasza swoją twarzą.
Yes, yes, small sides.
No w ogóle on tam tańczy. Bij kogoś, a nie. A! Ten ogr. On jest niezniszczalny. Nie, nie, nie bić go nawet. Konbitem go nie zabijesz.
He will hurt poor Smeagol.
Kurde. Bronić się tylko i tyle. No tylko ich wyżnąć. Taka prawda. O Jezus. A. No, nie da się go zabić. Mówiłem. Się broni. A jedynym sposobem chyba na zabicie go to jest ze strzał. A on ma takie słabe strzały. W ogóle trzeba go odciągnąć stąd. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. Dobra. W ogóle co on robi? Hardcore. <laughs> I spierdzielamy. I teraz. Siu, siu. O ty. Bierz to. Jest. Zwiewamy. Och, nie. Muszę to dobrze zagrać. Uciekamy. Jest! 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 Przepraszam za takie ten, ale to jest naprawdę emocje. Jak cię jesteś dosłownie o krok od zginięcia.
See, see, we have lodging.
Mhm. Ty nas wyprowadziłeś, tak na pewno.
Smeagol looks after Master.
Tępy H1.
Smeagol wouldn't hurt us.
And now the ring moves closer to the fires of Mount Doom, to the peril of all who travel that road.
Where are you, Smeagol?
Master looks after us. Lord of Rings, filthy little lick.
A to H.
Kill him. Kill him. Kill them both. Yes! No, no. It's too risky, it's too risky.
Przepraszam, może to być dużo słychać, ale naprawdę. Jak dostaję napadu na paluszki, jestem paluszkozeżercą.
Do it. She could do it. Yes, precious, she could. And then we takes it once they're dead. Once they're dead.
Come on, hobbits. Long ways to go yet. So yet. Smeagol will show you the way.
Follow me. A to nie powiem, co tam się dzieje, ale to jest H. To jest H, nie będę tu przeklinać, ale to jest H. To przez ten głupi, to, że Faramir go złapał i on się przestał ufać Frodowi, więc biedny Smigol. Wow, trzeci poziom? Nieźle. A ideal... Nie, żaden, nic. Patrzcie, patrzcie na tą minę, patrzcie na tą minę sama. Ja jestem najlepszy. <laughs> Ona śmieszną tą minę. Dobra, co mu tu kupić? Zatrute ostrze, siła zemsty nie kupię. Zagrywka Balroga. Płaszcz Haldira, bo to jest jego jakby ten specjal. Co mogę kupić? Wszystko mam pokupowane. Chmura cienia. Nie mogę kupić. Dobra, zostawimy to tak. Zapiszemy na tym. Ha, dobra. W następnym odcinku sobie polecimy drogę do Isengardu Gandalfem. A potem to już kawałek tylko troszkę i już koniec gry będzie. <laughs> Jeszcze tak naprawdę... Czekajcie.